O, Bladeuszu, witaj Bladeuszu, no.
O, witam się.
Witam, witam kapitana Bladeusza, no.
Kapitan Wolfi, miło mi cię widać, kapitanie Wolfi.
O, nawzajem kapitanie Bladeuszu. Jak tam u ciebie?
Jak tam, jesteś przygotowany na super zabawę w Minecrafcie?
No. A ty jesteś przygotowany, czy nie?
Ja? Tak, ja to na chilleczku.
O!
Ja tak podchodzę i mówię, o, jak fajnie, po- pobiegamy sobie, co nie, pozbieramy przedmioty, domek sobie zbudujemy, jest wszystko zaplanowane.
Co? Domek? O!
No tak, a wy nie będziecie budować domku?
<laughs> No nie no, ja muszę zacząć, nie?
<laughs> No czas najwyższy jakiś ten domek.
<laughs> No.
Węgorz, a ty jak tam, też przygotowany do tego mini eventu Minecraft?
Oj, jeszcze ja!
Tak?
Ja dzisiaj oglądałem moje klipy, jak kiedyś streamowałem Minecrafta, to potrafiły pokonać mnie lawa, kolejka, z której spadłem i nawet maliny.
E, to mnie też takie rzeczy potrafią pokonać, ale podobno lawa teraz zadaje mniej obrażeń, więc wiesz.
No, też tak słyszałem.
Mamy szansę.
<laughs>
Więc je, mamy jakąś dużą przewagę.
No, pamiętaj Bladeuszu, żeby jabłka zbierać, no.
No, o ile wyjdziemy w ogóle z tej skrzynki.
Jabłka? No dobra, skoro mówisz, żeby jabłka zbierać, to będę zbierać, co nie?
Jabłka, no.
No, pamiętajcie, nie wolno się teamować, ale jakbyście mnie widzieli, to na wszelki wypadek lepiej nie podchodźcie.
<laughs>
To tylko dlatego, że jestem bardzo niebezpieczny oczywiście, to
No ja widzę,
Bo król jest
was ostrzegam.
Bladeuszu.
groźny.
No.
Jesteś groźnym piesełem.
Tak, dokładnie, no.
<laughs> No.
Nie wolno się teamować, ale w razie czego nie podchodźcie lepiej do mnie, ja tak wam powiem. <laughs>
<laughs> No, to Bladeuszu.
Tak wygląda sytuacja, to powodzonka.
Dobra.
Powodzonka, powodzonka. Ja mam nadzieję, że tutaj Bladeuszu wygrasz, no.
Czekaj, czekaj, muszę jeszcze, jeszcze raz muszę skina zobaczyć,
No tak, no wiadomo.
Bladeuszu, Bladeuszu, a można w ogóle screenshota, czy niezbyt?
żeby unikać.
Omsiak, chodź, bo tutaj
Co, co tam mówisz jeszcze raz?
Screenshota w ogóle można, czy tak niezbyt?
Tak.
Można, oczywiście, że tak, machaj sobie.
O, to chodź, idziemy na screenshota.
Ja teraz chodzę wokół was, żeby zapamiętać, jakich skinów unikać.
O, dziękuję za screenshota, Bladeuszu, no.
Nie, nie ma problemu, do usług.
O, bo ja tutaj w ogóle deweloperem jestem, nie?
Dobra, to powodzonka.
Więc ja tutaj zlatuję.
Trzym, trzymajcie się tam.
No, do widzenia.
No.
Pa!
<laughs>